Witaj! Dziś przetestujesz swoją wiedzę o Ziemi, ekologii i sposobach dbania o środowisko. Mam nadzieję, że czujesz ekscytację. Nie zapomnij zasubskrybować kanału Filmy Edukacyjne z Barbarą i zaczynamy! Kiedy obchodzimy Międzynarodowy Dzień Matki Ziemi? B. dwudziestego drugiego kwietnia. Bardzo dobrze. Kim jest ekolog? C. Specjalistą od ochrony przyrody. Świetnie! Którą planetą od Słońca jest Ziemia? B. Trzecią. Masz wspaniałą wiedzę. Co możemy zrobić, aby ograniczyć ilość śmieci? B. Używać produktów wielokrotnego użytku. Dokładnie tak. Co wrzucamy do czarnego kosza na odpady? A. Odpady, które nie nadają się do recyklingu. Bardzo dobrze. Co możemy zrobić, aby chronić przyrodę? B. Sadzić drzewa. Brawo! Co wrzucamy do pojemnika na papier? B. Zeszyty, gazety, worki papierowe, złożone kartony. Doskonale! Co należy zrobić z napotkanymi w lesie grzybami trującymi? A. Pozostawić je w spokoju. Wspaniale! Dlaczego nie powinno się wyrzucać plastiku do wody? C. Bo stanowi zagrożenie dla zwierząt. Bardzo dobrze. Sadzimy drzewa, ponieważ...
C. Odpowiedzi A i B są prawidłowe. Dobrze ci idzie. Dlaczego trudno jest rozłożyć plastik w środowisku naturalnym? A. Bo potrzeba na to wielu lat. Jesteś na fali. Jak myślisz, ile potrzeba lat, aby plastikowa butelka uległa rozpadowi? B. Ponad pięćset lat.
Fantastycznie!
Co powoduje powstanie smogu? A. Emisja spalin i pyłów.
Rewelacyjnie!
Pod pojęciem zielone płuca Ziemi rozumiemy A. Lasy.
Dokładnie tak.
Co oznacza ekologiczny styl życia? B. Dbanie o środowisko naturalne.
Dokładnie.
Odzyskiwanie zużytych materiałów i ich ponowne wykorzystanie to A. Recykling.
Znakomicie.
Dlaczego picie słonej wody z oceanów jest niebezpieczne dla zdrowia? C. Ze względu na wysoką zawartość soli.
Idealnie.
Jak brzmi powszechna nazwa trującego tlenku węgla? B. Czad. Bardzo dobrze. Gospodarstwa ekologiczne posługujące się znakiem Ekoland nie mogą produkować żywności. B. Modyfikowanej genetycznie. Jasne, że wiesz. Gdzie po raz pierwszy obchodzono Dzień Ziemi?
C. W Stanach Zjednoczonych. Jesteś naprawdę dobry. Co to są ekologiczne produkty? A. Produkty zawierające naturalne składniki. Super! Kto ustanowił Międzynarodowy Dzień Matki Ziemi? C. Zgromadzenie O N Z.
Dokładnie tak.
W którym roku Międzynarodowy Dzień Matki Ziemi został oficjalnie ogłoszony przez O N Z? B. W dwa tysiące dziewiątym roku. Bardzo dobrze. Jaki procent wody na Ziemi nadaje się do picia? A. trzy procent.
Dobra robota.
Po zakończeniu eksploatacji i zamknięciu składowiska odpadów, jego teren powinno się C. Zrekultywować.
Tak trzymaj.
Wskaźnikami czystego powietrza są B. Porosty. Masz wspaniałą wiedzę. Gratulacje! I to już koniec naszego quizu. Czy był łatwy, czy trudny dla Ciebie? Jestem bardzo ciekawa, ile punktów udało Ci się zdobyć. Proszę, daj nam o tym znać w komentarzu pod filmem. A jeżeli podobał Ci się dzisiejszy quiz o Dniu Ziemi i jej ochronie, zasubskrybuj mój kanał i daj duży kciuk w górę. Mam też dodatkowe wyzwanie dla Ciebie. Podziel się swoim wynikiem z przyjaciółmi i zachęć ich do sprawdzenia swojej wiedzy o Ziemi. Dziękuję za wspólną zabawę. Do zobaczenia w kolejnym quizie. Cześć!